Czy ten kredyt się opłaca? Przed wyborami jesteśmy wyborcami, po wyborach jesteśmy podatnikami.
Osobami, które będą najbardziej pokrzywdzone w tym, to są ci kupujący.
Co się będzie działo z rynkiem nieruchomości, jak wejdą te kredyty na dwa procent? Czy od razu ceny wystrzelą?
Bo załóżmy, że ktoś bierze sobie ten kredyt dwa procent i nagle stwierdza, że on będzie może troszeczkę przycwaniakuje, będzie wynajmował tę nieruchomość, nie będzie tam mieszkał.
Przypominam sobie kredyty frankowe, właśnie tą zmienną stopę i czy teraz nie zostaniemy zrobieni na kredyt dwa procent, bo jednak ktoś będzie szukał dziury w całym i będzie tak naprawdę dokładał nam kosztów. Mecenasem kanału jest Saxo Bank, duński bank inwestycyjny. Dywersyfikuj się geograficznie i inwestuj na całym świecie. Link w opisie. Przy obecnej inflacji kredyt na dwa procent brzmi jak darmowe pieniądze, bo przecież na lokacie można mieć kilka razy więcej, więc głupio by było go nie wykorzystać. Jacek Jakubiuk, witam Cię na kanale Finansowy Preppers i dzisiaj odpowiemy sobie, jak można wykorzystać kredyt na dwa procent, jak można wykorzystać, jeżeli nie łapiemy się na ten kredyt i jak on wpłynie na rynek nieruchomości. A ze mną jest dzisiaj Michał Szulc z Fit Group. Cześć.
Cześć, witaj.
I takie pytanie na rozgrzewkę, bo ostatnio bardzo mi się spodobało, że bo wszyscy takich ekspertów od nieruchomości postrzegają jako ktoś, kto ma jakąś tam kawalerkę i wynajmuje. Jakbyś się pochwalił, co, co zrobiłeś? Bo zaczynałeś od okrągłego zera. Ile nieruchomości sflipowałeś, czy może ile nieruchomości masz? Jak wygląda Twój portfel nieruchomościowy?
To znaczy, ja się skupiam na obrocie nieruchomościami, na sprzedaży mieszkań w kamienicach, e, głównie w kamienicach, natomiast e, no, setki flipów mam za sobą, a może no, gdzieś już pod tysiąc pewnie będzie.
Żebyśmy mogli zacząć rozmawiać o kredycie na dwa procent, no to jakby musimy sobie zdefiniować, dla kogo to będzie i od kiedy to będzie i przez ile to będzie.
W wypadku singli mamy tutaj maksymalną kwotę jakby nieruchomości siedemset tysięcy złotych i w tym dwieście tysięcy wkładu własnego maksymalnie. Natomiast w wypadku par z dzieckiem lub małżeństw jest to osiemset tysięcy złotych i również dwieście tysięcy maksymalnie wkładu. Tu od razu podpowiem, bo wiele osób na przykład, gdzie znajduje jakąś tam nieruchomość sobie troszeczkę droższą, na przykład single, jeżeli znajdzie sobie, nie wiem, za siedemset pięćdziesiąt tysięcy, no to mm, załóżmy, że jest to nieruchomość od dewelopera. Deweloperzy już dzisiaj e, znajdują na to rozwiązanie, na przykład sprzedając droższe komórki lokatorskie e, osobno za gotówkę albo, albo gdzieś tam do, mm, e, sprzedając trochę wykończenia tego mieszkania. Zatem e, myślę, że obie strony są żywo zainteresowane tym, aby po prostu w tym programie się załapać.
Czy ten kredyt się opłaca?
I tak, i nie. Mi się bardzo nie opłaca, dlatego że ja jestem w tej grupie, która się zrzuca na, na ten kredyt tym, którzy go wezmą. Natomiast w tej grupie, która która się załapuje na ten kredyt, zdecydowanie jest to bardzo, no, bardzo fajna forma, możliwość zakupienia sobie nieruchomości. Przy czym od razu też dopowiem, że raczej tutaj kierowałbym się kupowaniem nieruchomości długoterminowo z racji tego, że największe korzyści uzyskamy mając tę nieruchomość przynajmniej dziesięć lat, bo na, na te dziesięć lat kredyt jest przewidziany, jego dopłaty do tego kredytu właśnie na dziesięć lat.
Jak możemy go wykorzystać, jeżeli łapiemy się, zdecydujemy się, że chcemy kupić jakieś mieszkanie, jak możemy to wykorzystać?
Wiesz co, myślę, że kilkutorowo, bo, bo pierwszą taką, wiadomo, podstawową w ogóle funkcją, do, do której został ten kredyt stworzony, jest no, własne cele mieszkaniowe. I takie zresztą są też założenia programu, że mamy w tym, w tej nieruchomości mieszkać. Nikt nam natomiast nie mówi, ile dokładnie dni mamy tam spędzać, albo czy to ma być faktycznie w przyszłości nasza jedyna nieruchomość, w której mieszkamy. I tutaj troszeczkę jest taka, może nie luka, ale taka możliwość zgodnie z przepisami wykorzystania tego, no bo jeżeli załóżmy na co dzień mamy ośrodek życia w jednym z, nie wiem, miast centralnej Polski, ale stwierdzimy, że chcielibyśmy mieć jeszcze drugi dom e, gdzieś nad morzem. Tego mieszkania na przykład w Poznaniu czy Warszawie nie jesteśmy właścicielami, jesteśmy najemcami i mielibyśmy sobie kupić pierwszą nieruchomość, to dlaczego na przykład nie kupić jej e, gdzieś nad morzem i, i to będzie nasza druga nieruchomość tak naprawdę na co dzień, a będziemy mogli korzystać z dwóch jednocześnie.
Jakbyś troszeczkę rozwinął ten temat, bo kupujemy sobie nieruchomość nad morzem i jakie możemy mieć z tego korzyści, jak możemy to wykorzystać?
Tak naprawdę większość inwestycji, które się robi, są, są takie, że nie, nie czerpiemy z nich żadnych w ogóle korzyści tak na co dzień. Tak? Jeżeli mówimy tutaj o tym, że posiadamy niejako drugi dom, który jest w rozumieniu posiadania nieruchomości pierwszym domem, to jednak mamy taką radość, że spędzamy większość czasu powiedzmy w tym naszym domu w Poznaniu, Warszawie czy Łodzi, a z drugiej strony korzystamy sobie gdzieś tam nad morzem, możemy sobie zaprosić znajomych, przecież nawet udostępnić im na, na kilka dni. Co prawda program tego kredytu nie zakłada możliwości wynajmowania, ale możemy przecież gdzieś tam gości czy rodzinę zaprosić i ich troszeczkę ugościć, o tak.
No ale jesteśmy na kanale Finansowy Preppers. Czy damy radę podciągnąć to pod inwestycje? Czy damy radę coś wycisnąć z tego kredytu, jeżeli nawet go nie potrzebujemy? Czy jesteśmy w stanie przekuć to w jakieś zyski?
Z założenia ten kredyt nie jest przewidziany pod inwestycje i faktycznie jeżeli komuś by przyszło do głowy, ok, to może ja nie mam nieruchomości, kupię, kupię na tym kredycie mieszkanie sobie, postaram się przeflipować je, no to tutaj nie ma żadnych korzyści tak naprawdę, bo, bo w wypadku flipa, gdzieś tam próby obrócenia nieruchomością, To, to nie ma żadnego znaczenia. To, że będziemy mieli tę nieruchomość dwa czy trzy miesiące w tym kredycie, czy mielibyśmy ją w innym kredycie, to, to tak naprawdę tu korzyści praktycznie żadnych nie ma. W wypadku, jak używa się kredytu do, do kupienia nieruchomości na flipa, to, to zwykle wybiera się bank, który po pierwsze proceduje nam najszybciej możliwie kredyt, a, a te kredyty na dwa procent będą procedowane dłużej ze względu na e, nagły spływ wniosków. Więc tutaj bym raczej nie upatrywał tej korzyści, natomiast długoterminowo, jeżeli patrzymy i pod kątem inwestowania, i posiadania własnej nieruchomości, to zdecydowanie warto położyć ten fokus na to, że okej, nieruchomości możemy sobie obracać, ale na spółce z o o, natomiast tutaj, jeżeli to jest ta nasza pierwsza nieruchomość, możemy sobie ją kupić i warto, żeby ona faktycznie zapewniała takie nasze e, potrzeby mieszkaniowe na kolejne te dziesięć lat, żebyśmy w pełni wykorzystali zarówno no, takie możliwości tego kredytu, maksymalnie wykorzystali te dopłaty.
Bo w zasadzie, jeżeli nie mamy żadnej nieruchomości, to warto by było kupić, posiłkując się takim tanim pieniądzem, prawda? Ale musimy zakładać, że rynek nieruchomości wzrośnie. Właśnie a propos rynku nieruchomości, co się będzie działo z rynkiem nieruchomości, jak wejdą te kredyty na dwa procent? Czy od razu ceny wystrzelą, czy deweloperzy będą, nie wiem, podnosić cenę, bo wiedzą, że będzie na to popyt?
No, myślę, że tutaj, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to troszeczkę się cofnę. Na przestrzeni ostatniego roku, kiedy pojawiły się pierwsze takie doniesienia, że, że taki kredyt ma się pojawić w lipcu, no to rynek błyskawicznie na to zareagował. Ostatni kwartał dwudziestego drugiego roku to był taki moment, kiedy widzieliśmy najmocniejsze takie zmrożenie decyzyjności klientów. Ci, którzy chcieli kupić, potrafili nawet znaleźć nieruchomość, podpisać rezerwację i mieli problem z taką podjęciem decyzji, czy faktycznie powinni, bo nie wiedzieli, jak ten kredyt, po pierwsze, czy on wejdzie i po drugie, jak on wpłynie na rynek, nie? Więc faktycznie wiele aktów nawet nam w F I D zie przesunęło się na pierwszy kwartał, a nawet na końcówkę pierwszego kwartału dwudziestego trzeciego roku. I jeżeli ktoś wtedy decydował się w dwudziestym drugim roku właśnie w końcówce na zakup nieruchomości, to myślę, że było świetny takie, taki moment negocjacyjny, kiedy można było wyrwać znacznie więcej z rynku, w rozumieniu lepszy rabat, bo, bo wiem, że deweloperzy no, byli dużo bardziej skłonni do negocjacji. Wiadomo, analiza wsteczna zawsze skuteczna i, i tu też mamy taką sytuację, że no, łatwo nam teraz mówić o tym. Natomiast to, co się wydarzyło pod koniec już pierwszego kwartału dwudziestego trzeciego roku, no to bardzo mocny wzrost popytu już na, na nieruchomości i widzimy to zarówno u klientów gotówkowych, jak i u klientów kredytowych, którzy wiedzą już dziś, że nie załapują się na ten program na dwa procent. I to, co jest też bardzo charakterystyczne, to w momencie, kiedy ten program był coraz bardziej wiadomo było, że on się wydarzy, że to, że to jest kwestia tylko czasu, no to zaczęła nam się pojawiać olbrzymia ilość klientów, którzy chcieli już zarezerwować mieszkanie, tak żebyśmy my poczekali na, z, z tym sprzedażą klientowi do, do tego kredytu. Myśmy się na to nie decydowali, bo to po prostu było zamrożenie tych nieruchomości na zbyt długi czas na, w tym portfelu sprzedażowym. Natomiast w tej chwili, kiedy mamy już pewnie w momencie publikacji tego filmu końcówkę czerwca, początek lipca, no to już wiem, że takie decyzje będziemy podejmować, bo to już będzie blisko, żeby, żeby te nieruchomości sprzedawać właśnie też w kredycie dwa procent. Do tej pory zdecydowałem się dosłownie na jednego klienta, który gdzieś tam chyba narracją swoją przekonał mnie do tego, żebym poczekał na, na, za tym kredytem dwa procent na niego.
Tak jak mówiłeś, jest strona dostająca i zrzucająca się na to. Czy my możemy jako zrzucający się na to liczyć na jakieś korzyści z racji kredytu na dwa procent?
Myślę, że jest to, bardzo mało się o tym mówi, ale w deweloperzy z jednej strony postrzegają ten program jako dopływ nowej krwi w rozumieniu klientów, którzy do tej pory nie łapali się w zdolnościach kredytowych, nie mieli możliwości tego zakupu, decydowali się gdzieś na wynajem. Z drugiej strony to nie jest najbardziej oczekiwany klient przez deweloperów. To jest ten klient, który trochę tak jest z musu, w rozumieniu, jak jeśli nie ma innych, to weźmy tych. Natomiast jeśli chodzi o procedowanie sprzedaży z tego typu klientami, no to oni zawsze są, będą troszeczkę pewnie gorzej postrzegani przez, przez sprzedających. Dlatego chociażby, że można się spodziewać właśnie długiego procedowania tych kredytów. Na dzisiaj wiem, że cztery banki chcą, chcą przystąpić do tego kredytu, to jest P K O B P, S A, Santander i Alior Bank. Wobec czego jeżeli na tych czterech bankach skupią się wszystkie wnioski, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy wniosków, no to możemy się spodziewać, że decyzje kredytowe to nie będzie lipiec, a to będzie wrzesień albo październik. Więc domykanie tych sprzedaży będzie często mogło się wiązać i z jakimś półrocznym terminem. A wiadomo, że strona sprzedająca chciałaby uzyskać środki jak najszybciej i liczy swój, swój kapitał, liczy koszt tego kapitału, jego zamrożenia. Wobec tego ja z punktu widzenia jakby sprzedającego, jeżeli, jeżeli mam do wyboru dwóch klientów, czysto hipotetycznie, no to samą nieruchomość, to paradoksalnie byłbym pewnie gotów sprzedać pięć tysięcy złotych, załóżmy taniej, to mieszkanie komuś, kto kupi je za gotówkę lub w tradycyjnym kredycie, który wiem, że będzie w ciągu dwóch tygodni przeprocedowany, niż klientowi, który, który wiem, że będę czekał za tą gotówką jeszcze pół roku. To też myślę, że to jest taki fajny tip dla kogoś, kto, kto zastanawia się, czy powinien w ogóle jakby uczestniczyć teraz w tych negocjacjach, no bo to, to się okazuje, że również klient kredytowy ma, tylko w tym tradycyjnym kredycie ma, ma przewagę konkurencyjną, ma taką przewagę negocjacyjną dla, na, na rynku.
Jak kredyt dwa procent wpływa na zdolność kredytową potencjalnego kredytobiorcy? I jeszcze chciałbym zahaczyć wątek stóp procentowych, bo to ostatnio bardzo mocno namieszało na rynku kredytowym i czy widzisz tu jakieś pole do zmiany?
Wiesz co, jeżeli chodzi o zdolność, to faktycznie ta zdolność ma być liczona po tych dopłatach już i no, przyjmuje się tak szacunkowo, że, że zdolność kupującego będzie większa około sto do stu dwudziestu tysięcy złotych po uwzględnieniu tego kredytu. Także myślę, że w wypadku osób, które chciały coś kupić wcześniej i załóżmy miały, nie wiem, tam trzysta siedemdziesiąt tysięcy zdolności, nagle ta zdolność w granicach pięciuset tysięcy, no to jest game changer w rozumieniu tego, co mogą kupić. Mogli kupić, załóżmy, kawalerkę, a, a nagle się okaże, że może nawet trzypokojowe fajne mieszkanie się e, da w to miejsce e, kupić. Natomiast dużo, dużo jest takich haseł, obaw o to, jak, jak, co, co się wydarzy, na przykład, że stopy spadną, może ten, ten kredyt na dwa procent to wcale nie jest taki tani, jeżeli by się okazało, że, że one spadną. W wypadku kredytu dwa procent mamy, będziemy mieli dwukrotne przeliczenie tego, czyli pierwszy raz w momencie, kiedy go, kredyt jest uruchamiany i drugi raz po pięciu latach. Mamy w, w wypadku tego kredytu raty malejące, czyli, czyli no niejako rządzący chcą się zabezpieczyć co do tego, że w momencie, kiedy uruchamiany jest nam ten kredyt, no to każda następna rata jakby coraz bardziej nas stać na to, żeby ją spłacać, więc pod tym względem jest to też korzystne, myślę, że dla, dla biorących ten kredyt. W wypadku tego kredytu dwukrotnie będzie, będzie przeliczana ta stała, stałe oprocentowanie. Pierwszy raz w momencie uruchomienia kredytu, drugi raz po, po pięciu latach, więc dla, dla osób, które gdzieś tam obawiają się tego, że a co by było, gdyby, gdyby te stopy spadły, prawda? Przypomnijmy sobie jeszcze nie tak dawno, kilka lat temu mieliśmy niemalże zerowe te stopy, czy zerowe, z troszeczkę wyższymi marżami banków, ale jednak bardzo korzystne te kredyty. Natomiast to był moment, w którym te stopy były bardzo niskie, ale na kredytach ze zmienną stopą, a nie ze stałą. W tej chwili to będzie obliczane od tej jednak stopy stałej dla, dla kredytów ze stałą stopą. I w wypadku tego, że nawet gdybyśmy mieli tutaj zejście o, nie wiem, punkt dwa, trzy procentowe, to nadal jest bardzo cały czas korzystne. Nie widziałem do tej pory żadnych jeszcze przeliczeń, które by pokazywały jakikolwiek moment, w którym ten kredyt nie, nie byłby opłacalny w perspektywie dziesięciu lat. Tak, także myślę, że jest już sporo kalkulatorów, gdzie można sobie wrzucić, podstawić swoje liczby pod konkretną nieruchomość, swoją, swój wkład własny i zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast druga część Twojego pytania co do ogólnie przyszłości stóp procentowych, no mamy jednak rok wyborczy i e, nie spodziewałbym się po pierwsze ani wzrostu tych stóp, e, po drugie może się okazać, że gdzieś tam w tej w właśnie teraz drugiej połowie roku nawet będzie jakaś lekka korekta zero przecinek dwadzieścia pięć, bo, e, no bo chyba wyborcy tego oczekują.
Przed wyborami jesteśmy wyborcami, po wyborach jesteśmy podatnikami. Tak powiedziałeś, że te przepisy są napisane tak bardzo otwarcie. Ja pamiętam, że dużo interpretacji prawa się zmieniało, a nie samego prawa. To rodziło konsekwencje jakby wcześniej. I tak co odnośnie nieruchomości, przypominam sobie kredyty frankowe, właśnie tą zmienną stopę. I czy teraz nie zostaniemy zrobieni na kredyt dwa procent, bo jednak ktoś będzie szukał dziury w całym i będzie tak naprawdę dokładał nam kosztów w przyszłości.
Świetne pytanie, przy czym faktycznie, jeżeli popatrzymy, kto historycznie kogo robił, no to się okazuje, że to instytucje finansowe, tak, nam zafundowały kredyty frankowe między innymi i, i teraz też zobaczmy, jeżeli kredyt dwa procent byłby świetnym instrumentem dla banków, to każdy bank podniósłby rękę i ja, ja, ja też chcę obsługiwać to, tak? Jeżeli, tak jak wspomniałem, na ten moment mamy cztery banki, które chcą to obsługiwać, dlatego że jest to też ryzyko pewne dla, dla banków komercyjnych, bo załóżmy, że ktoś bierze sobie ten kredyt dwa procent i nagle stwierdza, że on będzie może troszeczkę przycwaniakuje, będzie wynajmował tę nieruchomość, nie będzie tam mieszkał. I tu znowu bym rozdzielił to na dwa wątki. Po pierwsze, ciężko mi sobie wyobrazić, jak miało być to sprawdzane, bo to banki są między innymi do tego zobligowane, żeby sprawdzić, czy, czy my tam prowadzimy gospodarstwo domowe, więc, więc nie, nie bardzo wyobrażam sobie takie komisje bankowe, które jeżdżą po domach i sprawdzają to w jakiś sposób. No a po drugie, to byłaby, gdyby bank stwierdził, że okej, ty tam nie prowadzisz tego gospodarstwa, no to, to tracisz te dopłaty. No i co się dzieje? Ty nadal jesteś właścicielem tej nieruchomości, ty nadal masz kredyt, tylko straciłeś dopłaty. Więc dla banku ty nagle stałeś się ryzykownym klientem. Tak jak przed chwilą ktoś dokładał do tej twojej raty, no to w tym momencie przestaje dokładać. Ty masz jeszcze obowiązek zwrócenia wstecznie tych z odsetkami tych, tych, tych dopłat. No i może się okazać, że już ci nie starcza na ratę, więc, więc bank nagle mając z dobrego portfela kredytów, ma portfel złych kredytów, także To nie jest takie oczywiste i myślę, że to tym bardziej pokazuje, kto ma tutaj mieć korzyść. Tak? To banki będą miały oczywiście z tego, no bo to są dodatkowe wnioski, ale nie tak dużą, jak będą mieli kredytobiorcy.
Wrócę jeszcze troszeczkę do tego wątku, bo przed wyborami, a po wyborach. Czy ten program według Ciebie będzie kontynuowany i będzie rozwijany, czy to tak naprawdę teraz dostaniemy coś, wybierzmy to, co mamy wybrać i już później dziękuję.
Myślę, że on ma olbrzymi znowu wpływ negatywny na, na inflację będzie miał w Polsce, no bo jednak mam, mam dosypane znowu pieniędzy do, tym sposobem do rynku. E, Także faktycznie do wyborów jest to ważne. Po wyborach raczej bym się spodziewał tego, że będą starali się troszeczkę zakręcić kurek z tymi, z tymi wnioskami. Zapowiedziano, że, że na ten rok nie ma limitów, ani co do ceny z metra, ani co do ilości wniosków. I jeżeli będzie wyczerpana ta pula z tego roku, to będzie zużywać jakby pulę z kolejnych lat. Także spodziewałbym się, że po prostu w kolejnych latach mało kto będzie w stanie się załapać, bo albo będzie, będą bardzo niewielkie te pule, albo zostaną wprowadzone dodatkowe ograniczenia na zasadzie, tak jak było kiedyś w programie M D M, czy Mieszkanie dla Młodych, że, że były limity ceny metra zakupu, no bo dzisiaj zgodnie z tymi założeniami to na swoją pierwszą nieruchomość możesz wybrać kawalerkę bardzo za czterdzieści tysięcy w centrum miasta, prawda? Więc, więc za czterdzieści tysięcy za metr oczywiście.
Okej, a wracając do tych cen. Czy będzie ten, ten program miał wpływ na ceny, czy nie?
Myślę, że on już ma, już ma wpływ, dlatego że część deweloperów, jak już dowiedziała się, że naprawdę ten program wystartuje, to w pierwszym kwartale już dwudziestego trzeciego roku wstrzymała sprzedaż części mieszkań w inwestycjach, po to, żeby właśnie przerzucić je w troszeczkę wyższych cenach na teraz i faktycznie już się trochę inwestycji widać, więcej odblokowało nieruchomości, a jednocześnie nie mieliśmy startu tak dużej ilości inwestycji, to też troszeczkę ograniczyła nam się podaż, ograniczyła ona się bardzo mocno w tych inwestycjach, jeśli chodzi o domki, o szeregowce, o bliźniaki, dlatego że tam dużo łatwiej zatrzymać te inwestycje niż w wypadku dużych wielorodzinnych inwestycji. I więc, więc już widać to kilkuprocentowe wzrosty cen w wielu miastach. Ofertowych oczywiście za chwilę zobaczymy, w, myślę, że po trzecim kwartale tak naprawdę będziemy widzieć, co się dzieje z rynkiem, ale no, w mojej ocenie nie ma możliwości w wypadku nieruchomości nowych w stanie deweloperskim do tego, żeby była jakaś korekta cen. I to jest, i to wynika z kilku powodów. Oczywiście większość ludzi mówi, jak deweloperzy nie będą mogli sprzedać, to będą musieli opuszczać ceny, tak? No nie, no, naturalnym jest to, że jest gdzieś pewna bariera wytworzeniowa i po, poniżej której się nie sprzedaje. I jednocześnie wtedy, kiedy widzimy, deweloperzy widzą ograniczenie popytu, po prostu hamują z inwestycjami kolejnymi, wolą sprzedawać dotychczasowe dłużej, prawda? No bo nie opłaca się startować z kolejnymi, jeżeli rynek tego nie akceptuje, tych poziomów cen. I tu bym dodał jeszcze jedną rzecz, bo dużo się też ostatnio mówi o takiej patodeweloperce, o tym, że gdzieś za małe mieszkania, coś, no i rządzący postanowili, że wezmą się również za to. Z jednej strony ludzie klaszczą, a z drugiej strony nie wiedzą, że tak naprawdę osobami, które będą najbardziej pokrzywdzone w tym, to są ci kupujący. Bo, bo poza pewnymi skrajnościami jakiejś tej właśnie tak zwanej patodeweloperki jest, deweloperzy muszą się poruszać w rynku takim, jakie mają przepisy, czyli co do odległości od granicy działek, co do wysokości budynków, nasłonecznienia, ilości miejsc postojowych. Nowe przepisy dla deweloperów spowodują tylko to, że metr wybudowania będzie jeszcze droższy niż jest dzisiaj, no bo po pierwsze będzie na przykład trzeba dołożyć zawsze rekuperację, pompy ciepła, fotowoltaikę, może właśnie plac zabaw dla dzieci, może mniej metrów będzie można zbudować na działce i to wszystko zawsze tylko i wyłącznie powoduje to, że ten metr kwadratowy będzie droższy. Także nowa, nowe nieruchomości, bez względu na to, jaka koniunktura będzie na rynku, one będą coraz bardziej dobrem luksusowym, te, te z rynku deweloperskiego, ze względu na tak, tak wysokie wymagania. Będziemy widzieć większe rozwarstwienie między rynkiem wtórnym a rynkiem pierwotnym. To, to co uważam dzisiaj warto z punktu widzenia klienta popatrzeć, to kupujmy nieruchomości po prostu atrakcyjne. Jeżeli, jeżeli związujemy się z nieruchomościami na przyszłość, to zawsze patrzmy przez, przez ten pryzmat lokalizacji. Myślę, że dzisiaj warto postawić na, coraz bardziej będzie warto też postawić na nieruchomości z rynku wtórnego w ciekawych lokalizacjach, no bo zwyczajnie one się rządzą tymi przepisami wcześniejszymi. Nadal możemy znaleźć, wiesz, w kamienicach kawalerki, które mają poniżej dwudziestu pięciu metrów, załóżmy, i one mają, nie wiem, gorsze doświetlenie, ale dla najemcy nie ma to znaczenia. Natomiast dla inwestora jest to świetny moment jakby do zainwestowania, jakby w, troszeczkę z, zgodnie z innymi przepisami jeszcze historycznymi, tak.
To prawda, bo ostatnio znalazłem dom z dwa tysiące siódmego roku, bo deweloper był w, stan, w stanie deweloperskim, bo deweloper splajtował i później syndyk to dopiero teraz sprzedawał, więc jakby metraż i jakby przestrzeń i organizacja tego była zupełnie innej jakości niż teraz. A mówiłeś dużo o stronie podażowej, a jeżeli chodzi o popyt, bo w, przy kredytach jest tak, że jeżeli wchodzi jakaś dopłata, to ten popyt troszeczkę hamuje, a później uderza ze zdwojoną siłą, bo jakby ilość osób, które jakby decydują się na własne mie- mieszkanie, jakby nie ubywa, bo jakby każdy gdzieś musi mieszkać. Czy będzie rzeczywiście tak, jak było ostatnio w pandemii, że ten popyt się zatrzymał chwilę, a później ruszył ze zdwojoną siłą i czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie?
Mieliśmy to, tak jak wspomniałem, mieliśmy to spowolnienie już i to przyspieszenie się też już wydarzyło. Ono już jest, mam wrażenie, w dużej mierze zdyskontowane i w cenach, i w, w sytuacji rynkowej i nawet trudno mi sobie wyobrazić, o ile ten popyt może jeszcze wzrosnąć, bo przy, przy tak dużym, jaki jest w tej chwili, ze strony klientów, którzy wiedzą już, że na kredyt dwa procent się nie załapią, a chcą kupić, to myślę, że troszeczkę za chwilę możemy mieć kilka miesięcy takiej czkawki, szczególnie w tych początkach programu, lipiec, sierpień, wrzesień, gdzie no, osoby zdecydowane, zdeterminowane będą starały się wybrać jak najszybciej nieruchomość i będzie troszeczkę wydzieranie sobie nawzajem tych ofert. Na to trzeba być gotowym, więc myślę, że jeżeli znajdziemy nieruchomość, która nam faktycznie pasuje, to nie próbujmy już grać z rynkiem, tylko jeżeli to jest faktycznie, stwierdzamy, ok, ja chcę tu mieszkać, to jest coś dla mnie, to, to, to jak najszybciej po prostu podejmujmy decyzję, bo, no bo, no bo zwyczajnie za, może być za chwilę coraz trudniej, chyba że ktoś faktycznie jest zupełnie e, niezdeterminowany do tego, żeby w konkretnej dzielnicy jakiś zakupić, tylko w, w, bierze pod uwagę całe miasto, to może sobie pewnie troszeczkę chwilę dać więcej czasu.
Ja się trochę, Michał, ostatnio starzeję i chciałbym zainwestować trochę w nieruchomości. Jeżeli miałbym kapitał, to co mógłbym z nim zrobić? Jak powinienem go wykorzystać w obecnych sytuacjach rynkowych?
Myślę, że jeżeli nie jesteś w tej grupie właśnie, która się zrzuca, która już na, na kredyt dla pozostałych i a jednocześnie masz środki, zastanawiasz się, co z nimi zrobić, no to myślę, że tak po pierwsze radziłbym Ci na chłodno popatrzeć na rynek pod kątem takim, jakimi nieruchomościami nie do końca są zainteresowani właśnie te osoby, które kupują na kredyt dwa procent. Dlaczego? Bo, bo tam najwięcej osób raczej będzie szukać swojej docelowej nieruchomości, takiej na kilka lat w przód, czyli to będą zarówno te, te mieszkania czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt metrów. Natomiast ty jako inwestor wówczas powinieneś skupić się na tych mniejszych nieruchomościach w pierwszej kolejności i tam, i tam poszukać czegoś dla siebie do kupienia. Z drugiej strony powinieneś na maksa wykorzystać to, jak, w jakiej pozycji ty jesteś dla, dla, dla sprzedającego, dla dewelopera i, i te swoje atuty przedstawić zawsze na rozmowie, bo, bo ludzie, którzy kupują nieruchomość, tak jak wspomniałem, czy za gotówkę, czy w klasycznym kredycie, nie zdają sobie sprawy, jaką mają przewagę i warto, żeby to zawsze zakomunikować, iść jasno powiedzieć sprzedającemu, słuchaj, ja mam takie, takie środki, chciałbym tyle i tyle kupić na przykład i te moje środki są dostępne w takim czasie, tak? Czyli jeżeli, jeżeli masz gotówkę, to mówisz na przykład, nie wiem, tydzień czy dwa, jeżeli jest to klasyczny kredyt, to mówisz, ok, ja mam sprawdzoną zdolność, ja biorę normalny kredyt, więc dwa tygodnie i możemy sobie podpisywać przeniesienie własności. Także myślę, że zdecydowanie bym poszedł tutaj i wtedy sobie postarał się troszeczkę ponegocjować mocniej i właśnie pokazując te swoje atuty.
Są dwa rodzaje kapitału. Jest czas i są pieniądze. Czy jeżeli mam kapitał, a nie mam czasu, czy jakby mogę dzięki Fit Group się wesprzeć? Czy macie takie projekty?
Myślę, że zawsze znajdziemy takie, takie nieruchomości, które będą się dobrze wpisywały zarówno w jeden model, jak i w drugi. W naszym portfelu jest kilkaset mieszkań, więc, więc zawsze i, i będziemy obsługiwać tych klientów kredytowych, jak i gotówkowych. Wiadomo, że troszeczkę oni będą na innych warunkach do nas przyjdą i, i troszeczkę na inne produkty się zdecydują. Myślę, że nie są to mm, nawet konkurujące ze sobą właśnie oferty. Także myślę, że śmiało można odezwać się do nas i myślę, że zawsze dopasujemy coś ciekawego.
Jako inwestorzy na pewno wiecie, że w nieruchomościach liczy się lokalizacja i unikatowość. A teraz dodatkowo dochodzi cały bajzel przez najbliższe miesiące z kredytami dwa procent, więc wykorzystajcie to, a my z Fit Group przygotowaliśmy specjalną ofertę dla Was. Kliknijcie w link w opisie i zarejestrujcie się. No i na koniec mamy taką tradycję, że każdy z gości ma dla nas złotą myśl. Kamera jest Twoja.
Taką złotą myślą będzie to, że jeżeli, w momencie, kiedy publikujemy ten film, to jest najlepszy chyba moment, że jeżeli natomiast łapiecie się na, na kredyt dwa procent, to żeby no, popędzić i szybko zarezerwować coś dla siebie, takiego na, na przyszłość, na te najbliższe dziesięć lat. Znajdźcie nieruchomość, wybierzcie, nie grajcie wtedy z rynkiem, jeżeli to jest miejsce, w którym macie spędzić większość swojego życia.
Ja jestem ciekawy, co Wy myślicie o kredycie na dwa procent. Czy to jest tylko kiełbasa wyborcza, czy realnie można na nim zarobić i jak on wpłynie na rynek? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Cześć.